Szanowni Państwo, postanowiliśmy nagrać dla Was nową serię, to znaczy, no nie aż tak nową, bo to są wciąż recenzje i to recenzje alkoholu, ale tym razem wprowadzamy pewne novum, mianowicie wybraliśmy się z tego naszego wschodu, czyli Polski B jak bida i brud, do Polski powiedzmy B+, bo co prawda aż tak na wschód, na zachód za bardzo nie pojechaliśmy, no ale trochę. Jesteśmy na północy, w mieście, które jest jednak taką Polską B++, powiedziałabym, tutaj znane osobistości. Maciej, skąd tu Tusk? Z Gdańska Tusk jest, nie?
Z Sopotu.
Z Sopotu, no to bardzo niedaleko. Ale to tylko taka dygresja, bo my tutaj nie dla Tuska.
On się z Gdańska, na gdańskim podwórku wychowany, tam stawiał pierwsze kroki, zna smak ciężko zarobionych pieniędzy i chleba, gorzki chleb żuł.
Łzy słone jak morze.
Zaś też pierwszy raz piłkę kopał z chłopakami, nie jak nie wiem, wiadomo kto z PiSu, co wszędzie limuzynami jest wożony, zna smak życia, a później w ramach awansu społecznego przeprowadził się do Sopotu.
W gałę haratał. No więc właśnie, to my tutaj też jesteśmy w tych rejonach i nawet jakoś się postanowiliśmy ogarnąć, zmienić imaż nieco, nie wiem, czy nam się to udało, ale na pewno alkohol kupiliśmy droższy, paragony grozy wyszczerzyły do nas zęby i ja tu może pokażę to. Proszę Państwa, to nie takie jak zwykle, co tam pokazujemy. Ojoj, to jest, proszę Państwa, tym razem faceliowy szum. To ja nie wiem, ile za to daliśmy, ale to za Tatrę, jak się tak normalnie chodzi, wiecie, tam pogawędzić wieczorkiem, to się idzie po Tatrę albo Harnasia, to się inne pieniądze płaci, to za to już inne. Ale jak mnie mam, nie bez powodu, bo to jest po pierwsze browar żuławski. Ma tutaj takie ładne wiatraczki na puszce, tylko to jest chyba, wiecie Państwo, ja tutaj taką przydługą dygresję zrobię. Ja bardzo lubię wiatraki. Bardzo. I nawet ja czasami sobie takie wycieczki krajoznawcze robię, że od wiatraka do wiatraka. Tylko ja jestem z Polski Wschodniej i to przede wszystkim tam mnie te wiatraki urzekają. A tam stoją wiatraki koźlaki. Wiatrak koźlak, drogie dzieci, szanowni Państwo, to jest taki wiatrak, który jest jak taka prostopadłościenna skrzynka. I on ma ten taki kij, co się go obraca.
No to normalnie wchodzi w tą ścianę i się nim tak kręci. Oczywiście on nie jest, jakby ta ściana, ona się kończy troszeczkę nad ziemią, że można go tak obracać, w zależności od tego, skąd wieje wiatr. No i właśnie taka była konstrukcja, taka jest konstrukcja wiatraka Koźlaka. Jak pojedziecie do Polski Wschodniej, to tam te wiatraczki, na przykład w Muzeum Wsi Lubelskiej, czy w Sanoku w skansenie, to tam takie właśnie wiatraki są. A tutaj, w tej Polsce B++, to są wiatraki Holendry. To takie jak na serku Hochland i takie jak właśnie o tutaj, że zobaczcie, on nie jest taki mobilny cały, tak jak koźlak, tylko tutaj od podstaw to on może być nawet wmurowany w ziemię, jest kamienny, a obraca się tylko góra. I ja tych Holendrów też szczerze mówiąc tak nie bardzo lubię, już aż tak mnie nie fascynują. No ale piwo to piwo, to się wypije, czy to tam z koźlakiem, czy z Holendrem, no już to nie można mieć wszystkiego. Zresztą no, don't judge the book by its cover. Myśmy niedawno byli w Londynie, to jeszcze mi chodzą po głowie takie zagraniczne frazy. Proszę wybaczyć, może tu nie każdy zrozumiał, więc wytłumaczę. Chodzi o to, że jak jest na przykład taki wiatrak, co się nie bardzo lubi na puszce, to i tak można wypić piwko, bo to nie chodzi o to, co jest na opakowaniu, tylko co jest w środku. To tak jak z człowiekiem. Wiecie, jak napisał Paulo Coelho, albo w Małym Księciu tak jest, że to nie do końca ważne, co na zewnątrz, czy tam ładny, nieładny, prawda, jakie ubranie ma, tylko co w sercu. I to tak samo z tą puszką będzie, że ja tu nie patrzę, czy taki wiatrak, czy taki, Holender, dobra, ważne co w środku. I już zobaczmy, bo tutaj chyba jest napisane, że Żuławy Wiślanie zdecydowanie się wyróżniają. A, to nie. Tam Żuławy Wiślane. Godziwie odpłaca nam się, to Wisła, Wisła, godziwie odpłaca nam się za mądre gospodarowanie, sprawną technikę i wysoką kulturę rolną. No, my zaraz zobaczymy, czy godziwie. Tutaj jest w składzie tak, słód jęczmienny, to wiadomo, słód pszeniczny, chmiel, kolumbus, drożdże, dodatki, miód faceliowy z żuławskiej pasieki. No i szczerze mówiąc, to już tak całkiem poważnie, to nas przede wszystkim ten faceliowy miód skusił. Do tego dobrego bądź złego. Zaraz zobaczymy, jak tutaj z puszki poznania dobra i zła zaczerpnę, bo no, można pić piwa z miodem, to z miodem lipowym, tak, czy spadziowym, różne są. Nawet perła miodowa jest całkiem niezła, ale miód faceliowy to się rzadko zdarza. I ja tu zaraz spróbuję właśnie z miodem faceliowym i wiśnią. No dobrze. Pstryk.
O, Państwa zdrowie. Faceliowy szum. Po pierwszym łyku to mi w głowie nie zaszumiało. Ten miodek jest wyczuwalny i jest czuć. Właściwie powiedziałabym, że na ile posiadam jakieś w miarę sprawne połączenie swojej świadomości ze swoimi kubkami smakowymi, to się tam jakoś przetwarza, łączy, daje wynik, to ten miodek rzeczywiście czuć, że jest inny niż te miodki i w innych piwach inne. Więc jeszcze poprawmy to wrażenie. Rzeczywiście no jest inny niż te inne. I to tak na plus inny. Więc ja mogę Państwu powiedzieć, że biorąc pod uwagę tę facelię, która jest w końcu takim ekstraordynaryjnym dodatkiem i to, że mało czuć tej wiśni, bo to jeżeli jesteście naszymi widzami, to wiecie, że tutaj w tych naszych recenzjach to raczej tak nie cenimy wiśni w trunkach za bardzo, ale ją tu mało czuć. I te dwa czynniki decydują o tym, że ja Państwu raczej to polecam. Jak macie pieniądze i jesteście zdecydowani na spotkanie z Paragonami Grozy, bo to nie jest tanie piwo, ale jak przyjedziecie do Polski B++, no to trzeba, wiecie, bez Jagiełły to na ulicę nie wychodź. To ja polecam. Dziękuję.